Siemanko, tu Danielo siedem dziewięć osiem i gramy w Don't Starve. Tak. Play. Już to trochę grałem, już mam dwie postacie odblokowane, ale trzeciej nie mam. Jeszcze jest ich dużo. Dobra, no to gramy pierwszą podstawową postacią. Jak mówię, to, to już grałem. Wiem, co robić. I spróbuję nie zginąć. No i Korwen dwa. Gratulacje dla Korwena dwa. Zjawił się, kiedy ja nagrywam na Skype'ie, no. Takiego wyczucia czasu i miejsca u nikogo bym nie znalazł, tylko u Korwena. Właśnie. O to chodzi, to subskrybujcie mnie i go. Fuck yeah. Na pewno zaraz do mnie zadzwoni. To ja już szykuję e, studio nagraniowe. O tak, pak. Lecimy dalej. Dobra. Lecimy. Teraz najlepiej by się sikierkę przydało zrobić. Tak, mamy sikierkę. I bijemy w te drzewo. Mógłbyś od razu wyrąbać spinkiem. Szybciej by było. Laguje mi. Pierwszy raz mi laguje, lol. Taka nubska gra. O kurde, sorry, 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 sorry. Ale nubska gra mi laguje. Teraz zadzwonię do Korwena, dwójki. Zatrzymam na chwilę. No i jednak on do mnie zadzwonił.
Co?
No nagrywam. Masz takie wyczucie czasu. Jak będziesz...
Co nagrywasz?
Nagrywam z takiej fajnej gry, potem dam ci w tym. Tam S K K F z nią nagrywa. No, nią nagrywa.
Czy ty nie sądzisz o tej takiej, co masz ten? Yy, takie coś, że musisz uratować człowieka?
Um, no takie Don't and Steve, takie coś.
To jest Steve?
Don't Steve, takie coś.
Nie jest.
Zobaczysz na moim odcinku.
No okej. A w ogóle siemanko, jeśli, jeśli jeszcze raz nagrywasz.
No. Czekaj, podgłośnię cię. Znaczy mój głośnik. Żeby nie było. Dobra, to teraz robimy łopatę.
Pobierzesz sobie ją, Korwen. Bo ja ją pobierałem z torenty, to nawet dam ci instalator cały.
A co to za gra? Dlaczego to, o co chodzi z nim?
To jest takie coś jak Terraria, ale wiesz, rzut dwa D. Nie rzut jeden D, tylko rzut dwa D. I tam musisz przetrwać, tak jak w Minecrafcie.
To musisz mi później podać. A ile ona kosztuje?
Kosztuje, no, autorzy zrobili ją tylko dla kasy, to wiesz, ile może kosztować.
No musisz mi ten...
Wiesz, oni... No już niedługo zapada noc. Wiesz, ja tutaj spróbuję jakoś się dednąć. Bo już dedłem ze trzy razy w tej grze. Przed nagraniem, wiesz, chciałem sobie wszystko na spokojnie ogarnąć, żeby nie było dla mnie na nagraniu. Właśnie, jeszcze nie ten. Marchewka. Dobra, idę na drogę i teraz idę do świni. Dobra, tam z kwiatkami dobrze jest.
Ej, resetowałeś serwer?
No.
Resetowałeś?
Raczej było włą- był wyłączony serwer i mm, musiałem go włączyć.
Był włączony?
No był wyłączony, wyłączył się.
Co się znowu dzieje? Kiedy go włączyłeś?
O, już dawno, dawno temu go włączyłem. Raczej był wyłączony, ale był włączony, wiesz co, kaman. Jeden, jeden cute takie coś się zrobiło.
Ej, ale działa świniarka, wiesz ty? Czekaj.
No wiem. Goddammit. Zapomniałem plecaka zrobić. Dobra, to pójdziemy do świń. Czekaj, mówię tutaj.
Kurczę, czemu ten demon nie odbiera? Teraz powiem dosłownie, że już nic, nic z tego nie nagram, no. Bo chyba mu chodzi o to, żeby już nie nagrał, no.
Mhm. Dobra. Teraz trzeba przypalić.
O, czekaj.
Nie no, jeden dzień, jednego daja zrobię, żeby nie było za długo. I zakończę to to.
O, cześć Skubany. A ty jeszcze grasz? Dobra, ej, to weź, yy, jak zaraz biję, też sobie pogramy, okej? No i teraz ja się, ja teraz będę chciał cię zabić, okej?
Jezus, zbieram siekierki.
A na takim? No to dobra, to ja czekaj, bo gadam na Skype'ie z kolegą. I ten, ten. Co? No. Jej, od Kuby y, z Danielem. A dlaczego, co jest? Coś się, coś się dużego stało? Powiedz co. No. No wiem, no to wiem, no czajka, no co dalej? No, teraz chcę, żeby ja go odbanowałem, tego nie odbanuję.
Hmm. Dobra, już. Zaraz skończę, kurwa. Nagrywać coś z gry, bo już się nudno robi.
Mm. Mm. Dobra, właśnie ten gówno, ok. Ej, ty gówno będzie chciało zapłacić siedemnaście złotych, żeby zaodbanował, żeby odbanował tamtego.
<laughs> Lol.
Ej, ale robisz tak, co?
No, ale unban trzy złote chyba kosztuje.
Bo za spamowanie winterów ma się tak. Więcej drogi.
A, no okej. A nie, no, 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 kita. Zaspawnowanie i lagowanie serwera to o wiele więcej się płaci.
To mi eku wziął za górę.
Karmimy świnie. Kupa śmieć. No nastał tam, gdzie nie trzeba.
Nie wiem po co to, to jest to wielkie gówno. Ale idziemy dalej i musimy... A, jeszcze jednego nakarmić. No dobra, to za gospodar... A, jeszcze to w tym odcinku będzie pierwsza walka. Tak nazwę ten odcinek. Fuck yeah. Moje. Mamy pajęczyny, fajnie. Dobra, i teraz by się... No dobra, ale usmażymy te mięsko pająków w następnym odcinku, to siemanko, subskrybujcie, polecajcie, lajkujcie. I teraz coś od Korwena, Korwen, powiedz coś.
No cześć.
<laughs> No to cześć. Widzimy się w następnym odcinku z tej gry. Cześć.
Nie, bo ten, ten skubany, bo ja gadam na Skype'ie z Danielem, a on nagrywał.
Cicho, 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 cicho.
I tak.
Dobra, to cześć.